W dzisiejszym odcinku.
Zuchwała kradzież obcokrajowca na balu dobroczynnym. Obcokrajowiec siał postrach na drodze. Szokujące odkrycie Straży Granicznej. Brutalne pobicie w pociągu. Awantura, broń i strzały. Dramatyczna noc w gminie Wielbark. Zuchwała kradzież obcokrajowca na balu dobroczynnym. Bal dobroczynny organizowany przez Stowarzyszenie Szpital Wspólnym Dobrem miał być wyjątkowym wydarzeniem, które jak co roku gromadziło ludzi dobrej woli, chcących wesprzeć Szpital Powiatowy w Więcborku. Inicjatywa, która miała charakter charytatywny i odbywała się w podniosłej atmosferze, została zakłócona przez nieoczekiwane zdarzenie. W późnych godzinach nocnych do pomieszczeń, w których trwała jeszcze zabawa, dostał się mężczyzna, który nie był uczestnikiem imprezy. Jak ustaliła sępoleńska policja, był to obcokrajowiec, który wykorzystał nieuwagę obecnych i ukradł przedmioty należące do członków zespołu muzycznego. Łupem złodzieja padły między innymi telefon komórkowy, pieniądze oraz dokumenty. Sprawca działał szybko, najprawdopodobniej obserwując wcześniej sytuację i korzystając z momentu, w którym sprzęt i rzeczy osobiste pozostawiono bez nadzoru. Gdy zorientowano się, że doszło do kradzieży, zgłoszenie natychmiast trafiło do Komendy Powiatowej Policji w Sępólnie Krajeńskim. Funkcjonariusze rozpoczęli czynności dochodzeniowe jeszcze tej samej nocy. Sprawdzono nagrania z kamer monitoringu, przeprowadzono rozmowy z uczestnikami wydarzenia oraz personelem zabezpieczającym obiekt. Ich szybkie działania doprowadziły do ustalenia tożsamości podejrzanego już następnego dnia. Zatrzymany został w ciągu kilkunastu godzin od zgłoszenia. Mężczyzna usłyszał zarzuty kradzieży mienia, co w świetle obowiązującego prawa może skutkować karą do 5 lat pozbawienia wolności. O dalszym losie podejrzanego zdecyduje sąd, jednak skuteczność działań lokalnej policji spotkała się z uznaniem osób zaangażowanych w organizację balu. Choć incydent rzucił cień na przebieg imprezy, organizatorzy nie zamierzają rezygnować z dalszych działań na rzecz wsparcia lokalnego szpitala. Podkreślają, że tego rodzaju wydarzenia mają ogromne znaczenie dla społeczności i stanowią nie tylko okazję do zbierania funduszy, ale również budowania relacji międzyludzkich. Policja apeluje jednocześnie o ostrożność podczas wydarzeń publicznych. Nawet w miejscach z natury bezpiecznych, takich jak bale charytatywne, może dojść do nieprzewidzianych incydentów. Szybka reakcja uczestników i sprawne działania funkcjonariuszy mogą jednak znacząco ograniczyć straty i doprowadzić do szybkiego ujęcia sprawcy. Sprawa zostanie przekazana do sądu, który oceni wszystkie zgromadzone dowody. Niezależnie od orzeczenia, zatrzymanie sprawcy w tak krótkim czasie pokazuje, jak istotna jest sprawna współpraca społeczności lokalnej i służb mundurowych. Bal dobroczynny mimo incydentu spełnił swoje zadanie, a zgromadzone środki trafią na rzecz Szpitala Powiatowego w Więcborku.
Obcokrajowiec siał postrach na drodze. Na drodze ekspresowej S61 w pobliżu Suwałk doszło do sytuacji, która mogła zakończyć się tragicznie. Patrol Wydziału Ruchu Drogowego Komendy Miejskiej Policji w Suwałkach prowadził rutynową kontrolę, mając na celu zapewnienie bezpieczeństwa uczestnikom ruchu. W trakcie działań ich uwagę zwróciło ciężarowe Volvo z naczepą, które poruszało się w sposób wzbudzający poważne podejrzenia. Tor jazdy wskazywał na możliwość, że kierujący może być pod wpływem alkoholu lub innej substancji obniżającej sprawność psychofizyczną. Po zatrzymaniu pojazdu funkcjonariusze natychmiast podjęli czynności kontrolne. Już w chwili podejścia do kabiny kierowcy wyczuli wyraźną woń alkoholu. Za kierownicą siedział 52-letni obywatel Litwy. Mundurowi przeprowadzili badanie alkomatem, którego wynik potwierdził ich przypuszczenia. Urządzenie wykazało obecność niemal 1 promila alkoholu w organizmie kierowcy. Wobec takiego wyniku policjanci nie mieli wątpliwości co do konieczności natychmiastowego działania. Mężczyzna został zatrzymany i przewieziony do policyjnego aresztu. Jednocześnie zabezpieczono prowadzony przez niego pojazd ciężarowy wraz z naczepą, eliminując z ruchu potencjalne zagrożenie dla innych uczestników drogi. Zgodnie z obowiązującym prawem kierowanie pojazdem mechanicznym w stanie nietrzeźwości stanowi poważne przestępstwo określone w artykule 178a Kodeksu Karnego. Grozi za nie kara do 3 lat pozbawienia wolności, wysoka grzywna oraz obligatoryjny zakaz prowadzenia pojazdów mechanicznych. W tym przypadku, z uwagi na oczywisty stan nietrzeźwości i zatrzymanie sprawcy na gorącym uczynku, sprawa została skierowana do sądu w trybie przyspieszonym. Policjanci biorący udział w zatrzymaniu podkreślają, że ich szybka reakcja mogła zapobiec potencjalnej katastrofie. Ciężarówka o znacznej masie prowadzona przez nietrzeźwego kierowcę stanowiła poważne zagrożenie dla życia i zdrowia wielu osób. S61 to jedna z ważniejszych tras ekspresowych w regionie, na której codziennie porusza się duża liczba pojazdów osobowych i towarowych. Każdy przypadek jazdy pod wpływem alkoholu niesie za sobą ryzyko nieodwracalnych konsekwencji. W przypadku kierowców zawodowych, którzy obsługują wielotonowe pojazdy, odpowiedzialność jest szczególnie wysoka. Działania policji w takich sytuacjach mają nie tylko charakter represyjny, ale przede wszystkim prewencyjny. Eliminowanie z ruchu nietrzeźwych kierowców to jeden z kluczowych elementów poprawy bezpieczeństwa na polskich drogach. Obywatel Litwy odpowie za swoje czyny przed sądem, a jego dalszy los zależeć będzie od decyzji wymiaru sprawiedliwości. Dla funkcjonariuszy, którzy tego dnia pełnili służbę na trasie S61, był to kolejny przykład, że czujność i zdecydowane działania mogą realnie wpłynąć na poprawę bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
Szokujące odkrycie Straży Granicznej. Bieszczadzki Oddział Straży Granicznej ma za sobą wyjątkowo intensywny rok. Od początku 2025 roku funkcjonariusze tej formacji ujawnili przeszło 160 pojazdów pochodzących z kradzieży, a także wykryli ponad 2800 fałszywych dokumentów. Takie liczby nie tylko pokazują skalę problemu, ale również skuteczność działań podejmowanych zarówno samodzielnie, jak i we współpracy z innymi służbami w kraju oraz poza jego granicami. Łączna wartość odzyskanych pojazdów została oszacowana na ponad 18 800 000 złotych, co podkreśla, jak istotną rolę odgrywają codzienne kontrole przeprowadzane na przejściach granicznych i w głębi kraju. Jednym z przykładów działań funkcjonariuszy była interwencja, do której doszło 3 listopada na przejściu granicznym w Budomierzu. Do kontroli na kierunku wyjazdowym z Polski zgłosił się 32-letni obywatel Ukrainy. Mężczyzna przewoził na lawecie samochód marki Ford, którego wartość szacowano na 30 tysięcy złotych. Weryfikacja danych pojazdu w międzynarodowych bazach poszukiwawczych potwierdziła, że samochód został skradziony na terenie Niemiec. Auto zatrzymano, a dalsze czynności przekazano policji. Zaledwie kilka dni później funkcjonariusze ujawnili kolejne przypadki posługiwania się podrobionymi dokumentami. 6 listopada na przejściu granicznym w Medyce zatrzymano obywatela Ukrainy, który opuszczał Polskę samochodem tej samej marki. Podczas kontroli przedstawił ukraiński dowód rejestracyjny. Dokument już na pierwszy rzut oka wzbudził podejrzenia funkcjonariuszy, a szczegółowa analiza potwierdziła, że został całkowicie podrobiony. Wcześniej, 1 listopada, podobna sytuacja miała miejsce w Krościenku. Tam 30-letni Ukrainiec próbował przekroczyć granicę, posługując się sfałszowanym ukraińskim prawem jazdy. W toku czynności przyznał się do wykorzystania nieprawdziwego dokumentu. W obu przypadkach funkcjonariusze zabezpieczyli fałszywki i rozpoczęli dalsze postępowania mające na celu wyjaśnienie wszystkich okoliczności tych zdarzeń. Zarówno wykryte kradzieże, jak i fałszerstwa dokumentów wskazują na istnienie dobrze zorganizowanych grup przestępczych operujących na pograniczu. Skala zjawiska dowodzi, że granica wciąż pozostaje miejscem szczególnego ryzyka, a codzienna praca strażników granicznych ma kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa kraju. Brutalne pobicie w pociągu. Podróż pociągiem Intercity Malczewski relacji Poznań-Piła, która rozpoczęła się w zwyczajny sposób, szybko przerodziła się w serię wydarzeń wymagających interwencji służb. Już na stacji Poznań Główny funkcjonariusze Służby Ochrony Kolei musieli zareagować na zachowanie pijanego mężczyzny. Został on zatrzymany i ukarany mandatem, jednak mimo wcześniejszej interwencji ponownie wsiadł do składu. Pociąg ruszył w kierunku Piły z kilkunastominutowym opóźnieniem.
Podczas dalszej podróży atmosfera w zatłoczonym pociągu stawała się coraz bardziej napięta. Podpity 46-latek zaczął się zachowywać agresywnie wobec współpasażerów, prowokując przepychanki i rzucając obraźliwe słowa. Sytuacja eskalowała tuż przed stacją Rogoźno Wielkopolskie. Jeden z pasażerów, wyraźnie zdenerwowany nieustannymi zaczepkami, zdecydował się na zdecydowaną reakcję i uderzył awanturnika. W wyniku ciosu doszło do bójki, w trakcie której agresywny pasażer został poważnie poturbowany. Miał zakrwawioną twarz i nie był w stanie samodzielnie kontynuować podróży. Konduktor, widząc rozwój sytuacji, odseparował rannego mężczyznę od reszty pasażerów i natychmiast zawiadomił odpowiednie służby. Pociąg został zatrzymany na stacji Rogoźno Wielkopolskie na dłuższy postój. Do wagonu wezwano policję i zespół ratownictwa medycznego. Komunikaty informujące o bójce i konieczności interwencji służb skłoniły wielu pasażerów do opuszczenia wagonów i oczekiwania na peronie. Po upływie kilkudziesięciu minut na miejscu pojawił się patrol policyjny, który zajął się zakrwawionym mężczyzną. Z informacji przekazanych przez rzeczniczkę prasową Komendy Powiatowej Policji w Obornikach wynika, że sprawcą wcześniejszych awantur był 46-latek, który nie zgłosił żadnych roszczeń wobec osoby, która go uderzyła. Zdecydował się również nie kontynuować podróży i opuścił pociąg na stacji w Rogoźnie wraz ze swoją konkubiną. Cała sytuacja spowodowała prawie godzinne opóźnienie pociągu. Dla pozostałych pasażerów podróż stała się nie tylko uciążliwa, ale również stresująca. Zwykła droga do Piły przerodziła się w wydarzenie, które pokazało, jak szybko niewielki incydent może przeobrazić się w poważny problem wymagający interwencji policji i służb medycznych. Choć ostatecznie sytuację udało się opanować bez konieczności hospitalizacji uczestników zajścia, incydent pokazał, jak istotna jest obecność i szybka reakcja służb w przypadku zagrożenia bezpieczeństwa w środkach transportu publicznego. Pociągi, zwłaszcza w godzinach szczytu, to miejsca, w których agresja i alkohol mogą doprowadzić do eskalacji zdarzeń zagrażających pasażerom. Policja nie informuje o wszczęciu postępowania przeciwko osobie, która zaatakowała awanturnika. Prawdopodobnie uznano, że doszło do działania w afekcie wobec uporczywego i prowokującego zachowania. Incydent z pociągu IC Malczewski pozostanie dla wielu osób przestrogą i przykładem, jak nieodpowiedzialne zachowanie jednej osoby może zakłócić podróż dziesiątkom innych. Awantura, broń i strzały. Dramatyczna noc w gminie Wielbark. Wieczorna interwencja policjantów ze Szczytna w jednej z miejscowości gminy Wielbark przerodziła się w niebezpieczne zdarzenie, które zakończyło się oddaniem strzałów i pościgiem. Zgłoszenie wpłynęło po godzinie 22, i dotyczyło nietrzeźwego mężczyzny wszczynającego awantury domowe. Policjanci, którzy zostali skierowani na miejsce, spodziewali się interwencji związanej z przemocą domową, jednak przebieg wydarzeń okazał się znacznie bardziej dynamiczny. Gdy radiowóz podjechał pod wskazaną posesję, funkcjonariusze zauważyli 65-latka oddalającego się w kierunku pobliskiego lasu. W jego ręku znajdował się przedmiot przypominający broń, a po chwili mężczyzna oddał dwa strzały, próbując zniechęcić policjantów do dalszego działania. Mundurowi natychmiast podjęli pościg, zachowując jednocześnie środki ostrożności. Teren w okolicy zabudowań przechodził w gęstszy pas drzew, co utrudniało manewrowanie i zwiększało ryzyko konfrontacji. Po krótkiej gonitwie udało się jednak zatrzymać uciekającego mężczyznę, który nie stawiał już czynnego oporu. Od razu trafił pod dozór funkcjonariuszy, a miejsce zdarzenia zostało zabezpieczone do dalszych czynności. Następnie policjanci przeszukali dom zatrzymanego. W środku ujawnili kilka przedmiotów wyglądających jak broń oraz zapas amunicji, które według wstępnych ustaleń nie były przechowywane zgodnie z prawem. Znalezione elementy zostały zabezpieczone i trafią do szczegółowej ekspertyzy, która potwierdzi, czy stanowiły pełnowartościową broń palną, czy ich konstrukcja wymaga dodatkowej oceny. Podczas interwencji ustalono również, że zatrzymany od dłuższego czasu znęcał się nad swoją żoną, co miało być głównym powodem zgłoszenia wysłanego do dyżurnego szczycieńskiej komendy. Po doprowadzeniu mężczyzny do jednostki policji przedstawiono mu trzy zarzuty. Dotyczyły one znęcania się nad żoną, nielegalnego posiadania amunicji oraz czynnej napaści na policjantów, do której doszło w chwili oddania strzałów w kierunku zbliżającego się radiowozu. Postępowanie prowadzone jest pod nadzorem prokuratury rejonowej w Szczytnie, a funkcjonariusze kontynuują działania mające na celu pełne wyjaśnienie wszystkich okoliczności tej sytuacji. W miejscu zamieszkania 65-latka nadal trwają czynności poszukiwawcze, ponieważ śledczy chcą upewnić się, czy w domu nie ma dodatkowych przedmiotów mogących mieć znaczenie dowodowe. Sąd po zapoznaniu się z materiałami zebranymi przez policjantów podjął decyzję o zastosowaniu 3-miesięcznego aresztu wobec podejrzanego. Uznano, że istnieje wysokie ryzyko utrudniania postępowania oraz możliwość powtórzenia zachowań zagrażających życiu domowników i funkcjonariuszy. Interwencja w gminie Wielbark pokazuje, jak szybko rutynowe zgłoszenie dotyczące awantury domowej może przerodzić się w sytuację wymagającą użycia pełnego profesjonalizmu i opanowania ze strony policji.